A my, drodzy Państwo, pozostajemy przy bardzo poważnych tematach, bo z nami już w studiu Justyna Orlińska. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry.
Justyna Orlińska, kancelaria adwokacka. Kupujemy dom, zakładamy rodzinę, wstępujemy w związek małżeński, bądź też nie, mamy związek partnerski, ale w pewnym momencie coś się psuje w tym związku. Jak musimy się zabezpieczyć prawnie, finansowo, kiedy dochodzi do na przykład rozwodu?
Mhm. Rozumiem, że mamy na myśli zakup nieruchomości, tak?
Jak najbardziej.
Bo jesteśmy dzisiaj w tym temacie. Tutaj zdecydowanie trzeba o takich tematach myśleć na początku, dużo wcześniej, bo jeżeli zaczniemy o nich myśleć wtedy, kiedy się już pojawia problem, no to wtedy może być zdecydowanie za późno. Niestety, trzeba w dzisiejszych czasach, szczególnie kiedy mamy tak dużo rozwodów, a jako że zajmuję się dużo właśnie tą tematyką, to wiem, jak często się z tym spotykamy i jak często właśnie pojawiają się problemy, na przykład jeżeli chodzi o nieruchomości, to o tym trzeba pomyśleć na samym początku. Czyli jeżeli wchodzimy na przykład w związek małżeński, zawsze warto jest pomyśleć, czy chcemy zawrzeć jakąś umowę małżeńską, majątkową. Czy chcemy mieć wspólność majątkową, czy na przykład chcemy mieć umowę rozdzielności majątkowej i wówczas wszystko to, co zakupimy, wchodzi do naszych majątków osobistych. Niezależnie od tego, czy mamy wspólność majątkową, czy też rozdzielność majątkową i chcemy zakupić jakąś nieruchomość, zawsze idziemy do notariusza. Notariusz to jest specjalista, to jest fachowiec, który wszystko w umowie sprzedaży określa. I właśnie tej osobie powinniśmy dokładnie powiedzieć, jaka jest nasza sytuacja. Na przykład, jeżeli mamy wspólność majątkową, ale kupujemy nieruchomość częściowo z naszego majątku osobistego. Dostaliśmy na przykład darowiznę albo sprzedaliśmy jakieś nasze mieszkanie sprzed małżeństwa i mamy te środki, chcemy je zainwestować, to najważniejsze jest to, żeby w akcie notarialnym było zapisane bardzo wyraźnie, że na przykład jeden małżonek przekazuje kwotę 100 tysięcy złotych ze swojego majątku osobistego, a drugi jakąś inną kwotę, a reszta pochodzi z majątku wspólnego. I później, jeżeli dochodzi już do konfliktu, na przykład jesteśmy na drodze do rozstania, musimy jakoś podzielić majątek, wtedy zaglądamy właśnie do aktu notarialnego i jest nam zdecydowanie łatwiej. Jeżeli nie jesteśmy małżeństwem, co też jest przecież bardzo częste i zakupujemy nieruchomość, sytuacja jest dosyć podobna. Też trzeba właśnie w akcie notarialnym dokładnie określić, w jakim udziale każda z tych osób daną nieruchomość zakupuje, żeby później właśnie nie było problemów.
A inna sytuacja w takim razie, teraz mówimy oprócz tego, że dziś o nieruchomościach, to również o biznesie, przedsiębiorstwach. Załóżmy, Jeden z małżonków ma firmę. Żona zostaje z dziećmi, nie jest w strukturach tej firmy. I w jaki sposób kobieta może się w takiej sytuacji zabezpieczyć?
Tak, to są też bardzo częste sytuacje, że my kobiety najczęściej zostajemy na jakiś czas z dziećmi w domu. Nasz mąż, partner prowadzi jakąś firmę, a my bardzo często tak naprawdę nie mamy żadnej wiedzy w ogóle. Warto by było w ogóle zacząć od tego, żeby się dowiedzieć, co to jest za firma, jaka to jest w ogóle forma prawna, czy to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czy to jest jakaś spółka. I tak naprawdę trzeba by było po prostu ze swoim mężem czy partnerem usiąść i porozmawiać, w jaki sposób ta kobieta mogłaby zostać zabezpieczona, czy na przykład mieć umowę o pracę, na przykład w spółce wykonywać tam jakieś czynności, być ubezpieczona, mieć również ubezpieczenie zdrowotne, czy w jakiś sposób dysponować udziałami w takiej firmie, bo tutaj znowu powtórzę, niestety bardzo często mamy do czynienia z rozstaniami i później okazuje się, że po pierwsze kobieta nie ma żadnej wiedzy, w żaden sposób nie funkcjonowała w tej firmie, nic na ten temat nie wie i zostaje, no mówiąc bardzo kolokwialnie, na lodzie. Dlatego w mojej ocenie, jeżeli druga strona, mąż, partner ma dobre intencje, to nie będzie miał nic przeciwko temu, żeby usiąść, żeby porozmawiać i żeby jakoś tę swoją kobietę w tej kwestii zabezpieczyć, więc polecam rozmowę i takie bardzo wyraźne zawalczenie po prostu o siebie, mając na uwadze to, że w przyszłości może się wydarzyć wszystko.
A jednocześnie też no, nie tylko rozwód, ale ewentualna nagła śmierć małżonka mogłaby mocno skomplikować życie poza istotnymi, wiadomo, najbardziej istotnymi konsekwencjami śmierci, ale też właśnie finansowo może skomplikować sytuację tej firmy, jeżeli ta sprawa nie jest poukładana, sukcesja.
Oczywiście. Oczywiście i tutaj w pierwszej kolejności znów wrócę do tej wiedzy, czyli że my musimy zawsze posiadać wiedzę na ten temat, jakie my mamy biznesy, jaką działalność prowadzi nasz małżonek, bo o takiej sytuacji teraz mówimy, że to on właśnie jest aktywny zawodowo, bo jeżeli jego zabraknie, co też oczywiście w każdej chwili naszego życia się może wydarzyć, to jeżeli my nie będziemy miały odpowiedniej wiedzy, to będzie nam bardzo trudno. Więc po pierwsze, ja zawsze polecam, żeby też z mężem, partnerem porozmawiać, zapytać, gdzie jest określony segregator w domu, gdzie są dokumenty, gdzie są umowy, wszelkiego rodzaju dokumenty, które nam później mogą pomóc. Oczywiście w takich sytuacjach zaawansowanych biznesowo polecam również spisywanie testamentów, żeby tam też było dokładnie określone, co posiadamy, w jaki sposób, co z tym zrobić po śmierci danej osoby, żeby zapisać pewne rzeczy, gdzie są dane dokumenty, gdzie są zapisane jakieś hasła, O tym trzeba myśleć właśnie wtedy, kiedy jest dobrze. A my mamy taki problem, bo nam się wydaje, że jeżeli partnerowi czy mężowi powiemy, zapytamy, no to on sobie pomyśli, ale jak to, nie ufasz mi? Więc tutaj bardzo ważne jest to, żebyśmy właśnie tak śmiało i z wielką odwagą do tego podchodziły i po prostu tłumaczyły, że my się musimy czuć bezpiecznie. Nie tylko my, ale też przecież nasze dzieci, bo to jest też przecież bardzo ważne, żebyśmy byli wszyscy zabezpieczeni. A niestety w przypadku śmierci czasami bywa bardzo dużo problemów, bo kobiety w ogóle nie wiedzą tak naprawdę co, gdzie, jak, w jakim banku. To po prostu trzeba usiąść, wszystko sobie spisać i nie wiem, folder jakiś na komputerze założyć albo właśnie segregator mieć w mieszkaniu, żeby mieć taką pełną wiedzę, ale żeby też ją aktualizować, bo to są dynamiczne przecież sytuacje, więc też warto jest na przykład raz na kilka miesięcy usiąść i zaktualizować po prostu, jak ta sytuacja wygląda. Nie być bierną.
No właśnie, ale dzisiaj kobiety są bardzo nowoczesne. Często też zwracają uwagę na to, co wokół nich się dzieje. Często też gdzieś starają się jeszcze przed wejściem w związek małżeński wypytać się swojego współmałżonka, na co powinny zwrócić uwagę i jak mogą już na początku się zabezpieczyć.
Mhm. Wspomniano tutaj, że kobiety są coraz bardziej nowoczesne. Ja myślę, że część kobiet tak, ale niestety jeszcze część kobiet funkcjonuje w takich właśnie realiach zaufania pełnego do partnera.
Mhm.
Często zostają jednak na pierwsze lata z dziećmi w domu i jednak nie idą w te nowoczesne tony.
Jasne.
Ja tutaj absolutnie do tego zachęcam. Myślę sobie, że przed zawarciem związku małżeńskiego, czy też przed zawarciem jakiejś umowy ze sobą, warto jest, znowu do tego wrócę, po prostu rozmawiać ze sobą. Czyli powinniśmy wiedzieć, jak w ogóle nasz partner funkcjonuje, bo jeżeli prowadzi interesy, nazwijmy to ryzykowne, czyli na przykład takie, które wiążą się z takim prawdopodobieństwem, że mogą się pojawić jakieś długi, to wtedy tak naprawdę już na starcie warto jest zadbać o to, żeby zawrzeć umowę rozdzielności majątkowej i żeby nie odpowiadać w przyszłości za długi swojego partnera. Więc znowu wrócę do tego, że rozmowa, dobra znajomość tej drugiej osoby, szczerość też między sobą. Bardzo wiele rzeczy przecież można też sprawdzić w systemie, w internecie, w odpowiednich rejestrach, więc myślę sobie, że warto jest jakby z każdej strony zasięgnąć odpowiednich informacji. Oczywiście polecam też w niektórych sytuacjach korzystanie z pomocy na przykład prawników, czy też jakichś doradców, którzy będą w stanie też pomóc, zwrócić uwagę na jakieś ważne rzeczy. Ale jeszcze raz powtórzę, to trzeba robić na samym początku. Właśnie wtedy, kiedy jest dobrze, to też zawsze nam pokazuje, czy intencje tej drugiej osoby są dobre i są uczciwe.
Przypominają mi się dwa hasła, które gdzieś tam w głowie trzymam, zasłyszane. Mądry Polak przed szkodą, czy Polka. I dwie rzeczy są pewne w życiu, czyli śmierć i podatki.
Podatki.
<laughs> Także myślę, że mimo że ten temat jest dosyć taki, no nie chcemy o tym słuchać, chcemy się dobrze czuć, nie chcemy rozmawiać o rozwodach, nie chcemy myśleć o śmierci, ale jednak to zabezpieczenie może nas uchronić przed przykrymi konsekwencjami.
Właśnie, bo to też ważny temat. Testamenty. Polacy coraz częściej też zgłaszają się do prawników, czy też notariuszy.
Tak, jeżeli chodzi o testament, tutaj w grę wchodzi notariusz, ale bardzo często klienci mi sygnalizują, że chcieliby w jakiś sposób te pewne kwestie sobie uregulować.
Mhm.
Ja wtedy zawsze polecam właśnie wizytę u notariusza. Notariuszowi można powiedzieć, co jest, jaka sytuacja, jaki mamy majątek, czego się obawiamy. Notariusz zawsze pomoże, zawsze doradzi, w jaki sposób się można zabezpieczyć, więc myślę, że jest coraz więcej świadomych osób. Ale też wydaje mi się, że jeżeli wchodzimy w jakąś relację, wchodzimy w jakiś związek, to im więcej wiemy, im bardziej jesteśmy zabezpieczeni, to wydaje mi się, że ten związek też ma większą szansę właśnie na przetrwanie i na takie bytowanie w takiej szczerości, uczciwości. I wydaje mi się, że końcowo może to przynieść tylko same dobre efekty.
Dziękujemy pani mecenas za rozmowę trudną, ale ważną.
Dziękuję bardzo.
Justyna Orlińska była naszym gościem.